Dzień dobry wszystkim w kolejnym dniu mojej wyprawy. Jest godzina, jest godzina e, w pół do dziesiątej. Za pół godzinki mam autobus do Siem Reap. Wstałem dzisiaj rano, zjadłem śniadanie, napiłem się kawki. Nie, przepraszam, kawki nie było. Herbatki się napiłem e, z panem Po. Pogadaliśmy jeszcze chwilkę. E, pożegnaliśmy się, zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie. Było trochę smutno, ponieważ te cztery dni e, tutaj, żyjąc na wsi, ascetycznie można by powiedzieć, naprawdę układają dużo w głowie i, i to było bardzo dobre przeżycie, bardzo dobre przeżycie, bez telewizorów, bez pralek, bez radia, bez lodówek. Po prostu piękna sprawa. A teraz czas na kolejny etap mojej podróży przez Kambodżę do Siem Reap. Także czekam na autobus i jadę dalej. Czeka mnie dwanaście godzin, dwanaście godzin drogi na, na zachód. W sumie na zachód. Tak. Właśnie przyjechał mój autobus, a dokładnie busik tej wielkości. Tutaj jeszcze się pakuje ekipa, a ja mam miejsce szóste tutaj zaraz przy wejściu. Także już wchodzimy i jedziemy. O, mam miejsce dość wygodne przy, przy drzwiach. No zobaczymy, jak to będzie. jedenaście dwanaście godzin teraz przed nami. Przede mną, przed nami, no przed nami pasażerami. A jaka kulturka? Pan dał każdemu wodę i ruszamy. Minęły, e, minęły dwie godziny podróży przez kambodżańskie miasta i miasteczka. I chciałem wam powiedzieć, gdzie jesteśmy, ale kompletnie nie wiem.
Znaczy wiem, gdzie jestem, ale nazwy miasteczka wam nie powiem, bo jest po kambodżańsku, po khmersku napisane. Za cholerkę nie wiem. No także po dwóch godzinkach jazdy naszym środkiem transportu zrobiliśmy sobie przerwę. Yy, zaraz się zapytam kierowcy, ile tej przerwy. Może się napiję kawki. Bardzo mam ochotę na kawę. Zamówiłem sobie latte. Oni zawsze podają w takich, takich woreczkach. pięć tysięcy riali, pięć złotych. Taka kawka. Cafe latte. Sobie wziąłem. Się tak kawy chciało.
ចាស់ទៅទីទីមួយសក់ទៅហើយបើមើលទូរស័ព្ទទៅដល់ទៅ
O. Tarara. Dał mi pan, pan mi dał w tym kubeczku, jakbyśmy mieli odjeżdżać. Się już właśnie zastanawiałem, co będzie, jak zamówię kawę. Jak zamówię kawę, a pan zawoła do autobusu, nie? Ale, ale fajnie w kubeczku takim podał, zaraz sobie przykryję. A tam mamy autobus. Tu sobie tam stoi. Piękna kawka, pachnie bardzo dobrze. Bo tutaj on, oni normalnie tutaj jako tako kawy nie mają. Raczej, raczej herbaty.
ហើយមក
Yy, kawy to mają te takie w woreczkach trzy w jednym, dwa w jednym. Ale czasem właśnie w kawiarni, czy te jak teraz na stacji, można sobie o, zamówić taką kaweczkę.
ទៅដល់ថៃតែ តែបានថៃឆ្នាំមុន តែមកមកទៅមកអើទៅមកអីចង់ថ្ងៃ
O kurde, pyszna.
តែមកអូនោះវាមក មកណិតណាដំបូងខែបូក
Pyszna kawa w trasie. Jest po dwunastej dopiero i nie jestem jako tako głodny, ale tutaj w miejscowym sklepiku kupiłem sobie ciasteczka. Takie dwa tysiące rieli. Kupiłem sobie dwie paczki. O, tak na drogę, żeby mieć coś przekąsić. No, czyli cztery, cztery złote tak na nasze wychodzi. A mówię tak o cenach tak, żeby, żebyście tak mniej więcej wiedzieli, co ile kosztuje i gdzie. To są takie ceny na, powiedzmy, stacji benzynowej. O, bo to jest taka stacja, stacja benzynowa, Wing i przystanek autobusowy.
Nie mogę znaleźć nazwy miejscowości tutaj. Wszystko po khmersku. Ale tak patrzyłem sobie na mapę, to tak y, do... Jedziemy na wschód od... Y, przepraszam, jedziemy na zachód od y, Banlung w stronę Siem Reap. No to ja jestem jakieś godzinkę drogi od y, rzeki Mekong, która przecina Kambodżę. Autobus już odpalony, także ja już się zbieram do naszego środka transportu. No to mamy akcję. O, mamy awarię naszego środka transportu. Gdzieś, gdzieś, nigdzie. Chwilę, moment po wyjeździe z tamtego miasteczka najprawdopodobniej wał strzelił, bo wisi. Nie wiem, co teraz będzie. Nie wiem, kiedy dojedziemy do Siem Reap. No, ciekawa sytuacja. Ale jak na razie oni sobie tutaj dają z takimi sytuacjami radę. Widziałem to po motorku pana Po, szybko wszystko po, pozałatwiali. No jestem ciekaw, jak tutaj będzie. No ale zapewne postoimy sobie. Nie wiem, może przyjedzie ekipa do naprawy, a może podmienią na środek transportu. Nie wiadomo. Taka przygoda. Nie ma tu nawet miejsca, żeby sobie gdzieś siąść. Spokojnie i poczekać. No trudno. Tak czasem bywa, no nic na to nie poradzimy. Kierowca naszego autobusu jest hard, hardcorem. Oni tutaj, kierowcy autobusu są tutaj dość e, schludnie ubrani. Mają takie mundurki, czapeczki. Kierowca ściągnął koszulkę, ściągnął czapeczkę, rozłożył ręcznik i pod autobus. No, <laughs> jestem ciekaw, raczej w to wątpię. Raczej w to wątpię, że naprawi ten wał, ale no już samo to, sama ta sytuacja, że się nie poddał, yy, robi wrażenie. Naprawdę. Niezły gość. Tak jak myślałem, kierowca naszego autobusu nie dał sobie rady samemu i zadzwonił po, po pomoc. Przy okazji dowiedziałem się, gdzie jesteśmy. Jesteśmy niedaleko Stung Treng i stamtąd przyjedzie pomu- pomoc, yy, pomoc. Będziemy najprawdopodobniej, znaczy nie my, no, będzie ekipa najprawdopodobniej naprawiać.
Nikt nie wie. Tam za nami siedzi, siedzą państwo i jeden chłopak i ja. To jest nas cztery, czwórka w autobusie. E, także oni sobie tam siedzą. Ja chwileczkę z nimi tam też siedziałem i zastanawialiśmy się, e, ile to potrwa, ale nie wiemy. No zobaczymy. Podobno do godzinki ma przyjechać, czy ma przyjechać zaraz ekipa i do godzinki mają to naprawić. No to się okaże. Zobaczymy. I znowu w siodle. Dwie godzinki czekania, ale autobus naprawiony, nasz busik i jedziemy. Będziemy mieli pewnie z godzinę opóźnienia do hotelu, zaraz tam yy, dam znać, bo z hotelu mają po mnie w Siem Reap yy, przyjechać yy, tuk-tukiem i mnie do hotelu zabrać. Taki miły gest. No, tak jak mówię, my już ruszyliśmy i jedziemy. Wszystko jest ok i oby do końca drogi. Jest godzina teraz osiemnasta czterdzieści jeden. Będziemy za jakieś godzinę dwadzieścia minut. Tak sobie podróżujemy. O, jest autobus pusty. Jest nas, tak jak mówiłem, cztery osoby cały czas. Ktoś co, co jakiś czas wchodzi, ktoś wychodzi, na jakiś, na jakiś tam przejechać się kawałek, ale tak naprawdę to jedzie z nami, yy, ja, z nami, jedziemy. Yy, jest to starsze małżeństwo i jeden młody chłopak, który tam yy, sobie siedzi i się lajtuje przy telefonie. No i pan kierowca. Także podróż mija dość przyjemnie. No teraz tylko się zaczęło yy, trochę taka droga, yy, jakby to powiedzieć, lekko wyboista. Także zwolniliśmy, yy, więc pewnie, pewnie troszkę pojedziemy. No, tak, pojedziemy, będziemy po ósmej. No, bo tu taki odcinek jest dość wyboisty i pan kierowca zwolnił i powiedział, że nie będzie szybko jechał. No, spokojnie, bezpieczeństwo najważniejsze. Chociaż i tak to się wydaje dziwne, bo do, do w sumie do tej chwili to jechał jak pendolino. Wyprzedzał auta nawet osobowe, ciężarówki na trzeciego. Po prostu, no, Ja się troszkę delikatnie w któryś, w kilku momentach obawiałem, ale spoko, no jest git, nie? Nic się nie dzieje, jest w porządku. No jedziemy, jeszcze przed nami, tak jak mówię, no już godzinka, godzinka dwadzieścia i będziemy w Siem Reap. No i przyjechałem do miasta Siem Reap. Dojechaliśmy, jest przed ósmą. Pan z hotelu y, już czekał na mnie, to też bardzo fajne, bardzo miłe. Od razu zaprowadził mnie do tuk-tuka. Jedziemy do hotelu. Marzy mi się już po prostu odświeżenie i kąpiel. Fajnie teraz taki wiaterek wieje, wieczór. Rewelacja. Za niedługo będę w hotelu i odpoczywam dzisiaj, nic nie robię, tylko może jeszcze zjem jakąś kolację.